Brodząc przez bagna Pulwy i Wizny, przez podmokłe łąki Biebrzy, Bugu i Noteci, kulik wielki charakterystycznie wyśpiewuje swoją obecność. Choć ten śpiew brzmi jak echo nieskończonych przestrzeni, los kulika nie jest dziś pewny. Zanikanie siedlisk, drapieżnictwo i intensyfikacja rolnictwa sprawiają, że staje się on coraz rzadszym widokiem. Partnerzy projektu Kulik Wielki Zagrożony są dziś jego głosem, za którym idą konkretne działania. Chronione przez ciche wsparcie ogrodzeń antydrapieżniczych i troskę rolników, którzy świadomie opóźniają sianokosy, ptaki podejmują lęgi na nowo. Przywracanie wody tam, gdzie zbyt długo jej brakowało, odtwarzanie otwartych krajobrazów i podmokłych łąk tam, gdzie kiedyś kuliki gniazdowały bezpiecznie i licznie. Uczenie się na nowo, wspólnie z rolnikami, jak żyć obok przyrody i z przyrodą, nie wbrew niej, to fundamenty zmian. Czasem najbardziej kruche chwile to nie te, gdy z jaja wykluwa się życie, lecz gdy w nim rośnie. Dlatego kwietniowe jaja otoczone są ciepłem inkubatora, a pisklęta specjalną opieką. Dlatego powstały bezpieczne woliery. Osłonięte od zagrożeń stały się pierwszym domem dla piskląt. Tam, gdzie wcześniej zbyt często panowała cisza, dziś znów słychać głosy młodych kulików. Nie cofniemy czasu, ale możemy dać kulikowi przyszłość. Każde nasze działanie to krok ku przestrzeniom, nad którymi nadal będzie rozbrzmiewać śpiew kulika wielkiego.